Mamy obliczyć sumę dwóch różnych rozwiązań tego równania, czyli mówiąc krótko miejsc zerowych tego tutaj widocznego trójmianu. Oczywiście możemy wyznaczyć te miejsca zerowe bez żadnego problemu, licząc najpierw deltę, ale lepiej będzie skorzystać z jednego z dwóch wzorów Viete'a, który choć wykracza poza poziom podstawowy, to jednak jest dostępny każdemu maturzyście, ponieważ jest zawarty w wybranych wzorach matematycznych. Zatem dlaczego z niego nie skorzystać? Najpierw jednak musimy sprawdzić, czy delta jest większa od zera, co nie będzie trudne, ponieważ mamy tutaj odejmowanie iloczynu, który ma jeszcze jeden dodatkowy minus. To oznacza, że tak naprawdę dodajemy, czyli bez liczenia delty stwierdzam, że jest dodatnia. To teraz tylko podstawiam w miejsce b trójkę, a w miejsce a dwójkę. To daje wynik, który widzimy w punkcie C.